Cześć! Dzisiaj nasze drugie spotkanie z Tamiya TT-02, czyli popularną TT-ką, o której wspominaliśmy jeden odcinek wcześniej. Klient, tak jak mówiłem, poprosił, żebyśmy to wszystko ładnie złożyli, zbudowali. Co ciekawe, już obejrzał nasz pierwszy odcinek, gdzie opowiadaliśmy o tych wzmocnieniach, o tych tuningach. W związku z tym poprosił, żebyśmy łożyska jednak zamontowali. Co prawda mamy dzisiaj niedzielę, więc to, co mamy na stanie, zużyjemy, ale pewnie część będziemy musieli sobie poszukać i poczekać chwileczkę dłużej. Ale budujemy, kochani. Karoserię już odłożyliśmy. Pudełeczko na chwileczkę powędruje sobie na dół. Instrukcję wykorzystamy swoją, żeby klientowi nie brudzić jego własnej. My już troszeczkę składaliśmy tych samochodów, więc mamy jedną własną. Będę się posiłkował instrukcją mimo wszystko. Jest stres, są nerwy, jest to dla klienta, jest to model petarda, kochani, będzie model petarda z elektroniką Traxxasa, więc no boję się, że jak coś zrobimy nie w tym miejscu, co trzeba, nie tak jak trzeba skręcimy, żeby to nie odfrunęło. Więc będę robił sobie z instrukcją. Przy okazji opowiem co, gdzie, jak w tej instrukcji jest i też, uwaga, zrobię to z bliska. Mamy GoPro, wzbogacamy się dzięki Danielowi, więc będzie lepiej. Tak wygląda w skrócie, na szybko pudełeczko. Mamy przygotowane narzędzia, krzyżaczki, nożyk, klucz do kół, żeby nie używać tych fabrycznych imbusik. Tak samo półtora do silniczka potem będzie. No więc co? Do dzieła. Zaczynamy więc od strony piątej naszej instrukcji, czyli od samego początku. Woreczek A opróżniony, wszystkie śrubki ładnie są w pudełeczku, żeby nam się nic nie pogubiło. Ramka C też przygotowana. Będziemy brali C5, czy te najdłuższe półosie, żebyśmy zbudowali sobie właśnie to, co wyróżnia tą TT-02 od poprzednika w wał napędowy. Do dzieła. Mamy też już woreczek, który nie ma żadnego symbolu oznaczenia literkowego. Tutaj w środku są wszystkie zębatki od mechanizmu różnicowego przedniego, tylnego, ale są też części, które będziemy potrzebowali do ułożenia wału, czyli mamy zębatkę główną, tą odbiorczą, dużą, oraz te zębatki poboczne, które będą przekazywały z wału napędowego całą tą siłę, więc ten woreczek też musimy sobie przygotować i powyciągać. Wszystkie pierwsze już elementy do zbudowania wału napędowego mamy, więc teraz czas to złożyć, powkładać wszystko.
I też różnica w stosunku do T01 jest następująca, że osadzimy, położymy sobie ten wał, a nie musimy się męczyć z wciskaniem najpierw jednej półosi, potem wyginaniem się tak, żeby ta druga tam weszła, żeby łącznie z zębatką i żeby ona nie wypadła. Tam było więcej zachodu. Zębatka główna też musi wejść w ten pin, który tam wystaje, oczywiście źle. I teraz ładnie sobie osadzamy na łożyskach, czyli rozsuwamy łożyska z przodu. To musi też tutaj pasować. I brakuje, ewidentnie widać, że brakuje jeszcze jednego łożyska. Właśnie, no przecież człowiek zapomniał, nie patrzył w instrukcję ze stresu. No przecież jeszcze jedno łożysko musi być przed zębatką pierwszą. O! Dyferencjał TT-02, podobnie jak w TT-01, nadal jest suchy. Czyli nie za bardzo jest możliwość bawienia się w spinanie tego dyferencjału, wstawianie jego jakby pracy, jego charakteru pracy, to co w samochodach czteronapędowych często przecież spotykamy. Z ramki sobie tu na razie teraz powycinam wszystkie zębatki potrzebne. Nie ma uszczelek, dlatego no nie ma jakby sensu smarowania tego i wlewania tak naprawdę jakichś olejów o różnych twardościach, gęstościach, żeby mieć bardziej spięty dyferencjał, czy bardziej rozluźniony, w zależności od tego właśnie, gdzie chcemy jeździć, jak chcemy jeździć, jaką chcemy mieć charakterystykę od naszej rajdówki, czy tutaj w tym przypadku naszego klienta samochodu wyścigowego. No nie ma. Nasmarujemy po prostu smarem, który Tamiya oferuje seryjnie w zestawie. Nasmarujemy sobie zębatki, żeby troszeczkę dłuższa ich była żywotność, ale to jest naprawdę tak no tyci tyci.
No i teraz najważniejsza, jedna z ważniejszych chwil uwagi w tym momencie. Według rysunku pamiętajcie, żeby podłoga była faktycznie skierowana w tę samą stronę jak na rysunku, czyli najpierw mamy przód. Z uwagi na to, że dyferencjały są kierunkowe, więc jak pomylimy sobie zębatki i ułożymy dyferencjał inaczej, to samochód nam nie będzie jeździł. Ok, mamy już zamontowany przedni mechanizm różnicowy, zasłonięty. Dodatkowo już przyszedł element zgodnie z kolejnym krokiem na instrukcji, do którego będziemy przymocowywać wahacze górne, w związku z tym teraz je będziemy montować. No i znowu smarujemy. Bardzo mało smaru, żeby tam nic nie wyszło. On sobie tak będzie kręcił się, więc sobie to wszystko ładnie rozpracuję. Ułożenie. Na rysunku na instrukcji widać, mamy przód samochodu, część ta wystająca musi być do wewnątrz, część trójkątna tego, tą najdłuższy bok trójkąta powiedzmy, ma być skierowany na zewnątrz. No i teraz tylny. Tylna część to będzie znowu kolejny temat do uwagi. Mamy samochód skierowany do tyłu, zębatka główna, też na rysunku wszystko widać. I mechanizm różnicowy z zębatką na lewo. Ok, w ten sposób mamy już zamontowany przedni. Nie, dobrze, myślałem, że mi się pomyliły już kierunki. Przedni, tylny dyferencjał, zasłonięty, wieżyczki do mocowania, tutaj już przynajmniej wahacza, tu już jest tylko część wieżyczki, więc musimy poszukać.
Tak już wygląda płyta podwoziowa z zamontowanym wałem napędowym. Tu mamy przednią część, górne już wahacze, mocowanie do amortyzatorów, które za chwilę też będziemy wkładać. Wszystko jest przymocowane na łożyskach. Osłonki przyjdą za chwilę, jak już będziemy montowali też silnik. Silnik już jest na miejscu, łącznie z zębatką. Elegancko do siebie pasują. Teraz przekręcamy od spodu konstrukcję, żeby ładnie właśnie po raz pierwszy silnik się porządnie trzymał. Witam Was po krótkiej przerwie reklamowej. Dla Was krótkiej, dla mnie dużo, dużo dłuższej, technicznej, serwisowej. Oto TT-02. Proszę, w 90% gotowe już do testów, gotowe do szaleńczej jazdy i sprawdzenia, czy faktycznie powstał samolot, czy samochód. No i teraz pewnie zapytacie, dlaczego? Dlaczego Wy widzicie efekt prawie końcowy, a nie widzieliście tego, jak to się ładnie składa i buduje? No i tu przepraszam Was bardzo za debiut, za to, że miałem dwie kamery do skoordynowania, co mi się nie udało, bo chciałem z drugiej GoPro, które Daniel pożyczył, pokazywać Wam poszczególne etapy z bliska, a nie tam tylko opowiadać o jakichś wirtualnych rzeczach. No i teraz to pospinać, połączyć, tu nagrać, tam wejść, tu coś doświetlić, tam zmienić ekspozycję, no nie udało mi się. Do tego instrukcja, do tego trochę stresy, do tego gubiące się śrubki, bo oczywiście muszą spaść, nie mogą przecież leżeć, muszą gdzieś tam się zawsze zawieruszyć, tak samo jak narzędzia. No taki stres trochę mechanika, debiutanta i to się troszeczkę niestety, kochani, nie udało. Też nie chciałem, żeby potem powstał z tego jakiś serial, Dynastia druga, i by się dopiero w przyszłym roku się dowiedzieli, <laughs> jak włożyć opony i koła, bo dopiero wtedy pewnie do tego może doszedł. Też nie chciałem, żebyście w związku z tym zasnęli przy tym filmie. Druga rzecz, no samochód miał być z kosmiczną technologią Traxxasa i tak naprawdę jak rozpakowaliśmy podczas tego budowania paczkę od klienta, się okazało, że tak, jest Traxxasa, ale aparatura. I teraz nie wiem, czy ona jest na tyle kosmiczna, że ten samochód będzie tak szybko jeździł dzięki tej <laughs> aparaturze, natomiast no reszta niestety, stety nie jest od Traxxasa, natomiast też nie jest oczywiście jakaś tam chińska najgorsza i z dolnej półki, bo mamy regulator Hobbywinga Max 10, więc już naprawdę porządny sprzęt do obsługi porządnych silników, natomiast silnik nie wiem co to jest. Surplus, Hobby, Made in China, Platinum, wiem tylko, że ma 3,5 tysiąca kW, natomiast wat, ile poboru prądu, nic mi o tym niestety nie wiadomo. Ledwo też się zmieścił tutaj w naszej obudowie, no musiałem ją troszeczkę tutaj przypiłować, ale pospinałem, pozgrywałem. Serwo poszło od SRT, 5015 oznaczenie, serwo bardzo mocne, wodoodporne. My korzystamy głównie z niego, wkładamy je głównie do samochodów terenowych, bo tam jest niezbędne. W samochodach tego typu, czyli osobówkach lekkich w sumie, więc one tam nie potrzebują tyle kilogramów do walki z kołami, z nierównościami. W tego typu samochodach raczej się montuje serwa szybkie.
Ale biorąc pod uwagę, że klient A nie będzie jeździł w rajdach, B jest to samochód bardzo mocnym motorem, to może jednak serwo, które nie będzie takie szybkie, spowoduje, że auto się będzie lepiej prowadziło. Bo jakbyśmy nagle przy tej prędkości, strzelam, jaką może osiągnąć, nie wiem, 50-60 na godzinę, nagle samochód będzie bardzo lekko ten układ kierowniczy pracował, no to myślę, że faktycznie <laughs> poleci w góry i na tym się jego przygoda w całości, że tak powiem, skończy. No myślę, że szkoda tak ten samochód niższy. Tak samo pakiet porządny Gensa RS 100C, aż się boję go tam pakować. Na razie zrobimy test na podnośniku, ale ładujemy mu Gensa 2S zwykłego, znaczy zwykłego, no z mniejszym prądem rozładowania, tak żeby po prostu przetestować, sprawdzić, czy to wszystko się kręci. Na razie, proszę, jeździ do przodu, do tyłu. Kółka na razie nasze testówki HPI Pirelli, tak żeby sprawdzić na kostce przed sklepem, jak ten samochód jeździ, a oddać klientowi czystego na jego fabrycznych, ładnych oponach. Więc na chwilę znikam. Za chwileczkę pojawi się mały podnośnik, podepniemy akumulator i pokażemy, sprawdzimy w ogóle, czy to jedzie. Ok, wracam z podnośnikiem. Samochód wisi sobie swobodnie w powietrzu, włączam aparaturę, włączamy regulator, pakiet jest, wiatraczek się kręci, kółeczka proszę pracują, no to aż się boję, test, tutaj żeby nam ta klapka tylko nie wypadła na razie. Test prędkości, czy on będzie jechał? To próbujemy na maksa? <laughs> Kochani, to jest pretendent do mistrzostw świata, do, nie wiem, na tory wyścigowe, pewnie tam by Kubica objechał takim subaraczkiem wyścigowym. Proszę, to jest tylko, prawie nie naciskam dzyngla w aparaturze. Opony już nawet zaczynają balonować, chociaż to nie są terenówki. I bardzo miękkie. Zobaczcie, może nie widać, pokażę wam tak, jak pracuje przednie prawe koło. Już amortyzator prawie tam nie daje rady. No, powiem wam, że ja jestem na razie bardzo, bardzo zadowolony. Myślę, że też można jeszcze tą większą prędkość osiągnąć, bo regulator obsługuje 3S napięcie 11,1 V, pewnie silnik też, no bo skoro taki chiński i fajny i srebrny, <laughs> to będzie dawał radę. Wtedy włożymy większy pakiet i co jeszcze bardziej pofrunie, ale myślę, że na tym zestawie to już będzie naprawdę potwór.
To co? Składamy go do końca, ale chyba jakąś testową karoserię, bo właśnie się boję tego Subaraka nowego, pięknego ze spoilerem, poszerzonymi błotnikami założyć. Więc jak pójdziemy testować i nagrywać, obiecuję, wtedy poproszę kolegę, będzie dynamiczny przejazd, to nakręcimy go jakąś tam testową budowę. Na razie wyłączamy, niech się ostudzi. Już gotowy właściciel do premiery?
Mamy trochę załączonego go.
Premiera w hardkorowych warunkach, czyli deszcz. Dobra, testy za nami w warunkach ekstremalnych, czyli pełno, pełno wody, ale przeżył. To teraz właściciel się przygotuje na dwa pytania, czyli jak było?
Jak było? Było tak, że kolega namówił mnie na zakup modelu, a że lubię rzeczy niestworzone, które lubię budować, to stwierdziłem, że zostały podzespoły z Dune Racera, które zostały zamontowane w Subaru. Projekcik naprawdę udany. Podoba mi się.
Czyli cała elektronika była początkowo w Dune Racerze.
Dune Racerze, tak.
Aha. I Dune poszedł gdzie?
Dune niestety poszedł na żyletki tak zwane.
Na żyletki. <laughs>
Nie przeżył upadku.
Dobra, a powiedz mi, bo wspominałeś, jeśli możemy, jeśli to nie będzie tajemnicą, bo robisz na co dzień? Też takie projekty, tylko...
Ogólnie lubię robić projekty samochodów, nie?
Aha.
Czyli jakieś swapy, nie swapy, takie.
I prowadzisz firmę, tak?
Nie, ja pracuję w firmie, gdzie remontuję silniki na dzień dzisiejszy, ale pasją jest stwarzanie coś z niczego, robienie takich
A. Aha. Po godzinach sobie... I stąd pomysł, żeby stworzyć tetetki potwora.
Tetetki potwora, dokładnie.
Dobra, jakie pierwsze wrażenia, jak odebrałeś, zobaczyłeś?
Pierwsze wrażenie super, no naprawdę jestem zadowolony z budowy tego, naprawdę coś fajnego.
I konkurencji nie ma takiej? Nikt takiego czegoś nie wymyślił? Dobra, zobaczymy jak z żywotnością, jak z...
Pierwsza TT na świecie, która ma podzespoły, można powiedzieć, terenówki.
Tylko później będziemy zmieniali kółeczka, bo kółeczka się do tego nie nadają.
No i kółeczka
Jedynie się nadają do tego pięknego Subaru.
będą zmieniane, także
No to co, życzymy miłej, bezawaryjnej eksploatacji
jeśli będą awarie, będzie auto przyjeżdżało na serwis, także zobaczymy, jak długo będzie wytrzymywać, nie?
i na serwis. <laughs> Dobra. Ja nic nie wiem o gwarancji, żeby było.
Także
No, na razie w warunkach pogodowych, deszczowych dawał radę. Zobaczymy potem jak na oponach seryjnych. Dobra, to życzymy miłej zabawy.
dziękuję.